Jesteśmy w Wörgl. Cześć, krótki komentarz ode mnie. Po zakończonym sezonie mieliśmy w planach taki dwudniowy wyjazd. Ruszyliśmy wpierw do miejscowości Kirchberg, gdzie na początku mieliśmy sauny oraz kolację, także dosyć konkretnie wypoczywaliśmy. Na następny dzień ruszyliśmy do Innsbrucka na jarmark bożonarodzeniowy. Tam dodatkowo pogoda tak dopisała, że w kawiarni chyba spędziliśmy z półtorej godziny, oczywiście na dworze i w słońcu, ładowaliśmy się witaminką D, także bardzo przyjemnie i super, że, że tak nam to wszystko dopisało. I następnie powrót do, do Wiednia i tutaj w Wiedniu Od razu tak naprawdę pójście spać i następny dzień, który również będziecie mogli zobaczyć prawdopodobnie lada moment na kanale, lada moment, może za chwilę. A ja bym Wam chciał bardzo podziękować za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że podobały Wam się widoki, jakie mogłem Wam pokazać. Trzymajcie się, siemaneczko!